Witam Państwa w kolejnym filmie na kanale Centrum A G D kropka com. Chciałbym dzisiaj Państwu przybliżyć Multidora od Hitachi. To, co tutaj Państwo widzicie, to jest wolno stojąca chłodziarko-zamrażarka wyposażona w cztery fronty, ale o tym wszystkim będę opowiadał jeszcze za chwilę. Model ten ma dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości i sto osiemdziesiąt cztery centymetry wysokości. Bardzo wielu klientów, przychodząc do nas na ekspozycję, nie chciało wariantów właśnie do zabudowy, tylko woleli wersje wolno stojące. I właśnie dlatego też bardzo intensywnie ostatnimi czasy zmieniamy naszą ekspozycję po to, aby dopasować ją do Państwa potrzeb. I stąd też właśnie pojawiło się Hitachi w wersji Multidoor. Ale nie przedłużając tego wstępu, przejdźmy do konkretów. trzysta siedemdziesiąt dwa litry pojemności samej chłodziarki. To, co tutaj Państwo widzicie, to jest potężna przestrzeń do przechowywania żywności. W przypadku tego konkretnego Hitachi w wariancie Multidoor, dodatkowo ta część, która nie wlicza się do pojemności trzystu, tych trzystu siedemdziesięciu dwóch litrów, może być zamieniona albo w chłodziarkę, albo w zamrażarkę lub warianty pośrednie. Czyli można tutaj ustawić trzy stopnie, można ustawić jeden stopień, minus trzy jako delikatne zamrażanie lub pełne, głębokie zamrażanie, czyli te minus osiemnaście, minus dwadzieścia stopni. Właśnie taka swoboda, jeśli chodzi o zarządzanie miejscem w tym urządzeniu, pozwala na jego pełne wykorzystanie. Czyli tutaj wyobraźmy sobie sytuację taką. Są święta, brakuje miejsca w części chłodniczej, bo na przykład cała rodzina przyjechała, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tą część zamienić na chłodziarkę. A po świętach, w momencie kiedy zostaną jakieś zapasy, tą część możecie Państwo zamienić na zamrażarkę i w tym momencie ograniczyć marnowanie żywności. A co do przechowywania żywności, to teraz przejdźmy do funkcjonalności, która znajduje się wewnątrz samej części chłodniczej. Hitachi w części chłodniczej posiada kilka naprawdę ciekawych rozwiązań dotyczących dłuższego przechowywania żywności. Pierwsza kwestia, te dwie szuflady, które znajdują się tutaj po lewej stronie. To są szuflady o podwyższonym poziomie wilgotności. Dzięki podwyższonej wilgotności i niskiej temperaturze możemy w sposób zdecydowanie dłuższy przechowywać między innymi delikatne, delikatne warzywa i część owoców. Tutaj uwaga techniczna, nie nadaje się to do przechowywania dużej części cytrusów. Frontem przymykającym nie przejmujcie się Państwo, tutaj nie udało się wyregulować tej lodówki ze względu na krzywą podłogę. Nie jest to, nie jest to jakby aspekt techniczny tego urządzenia, tylko po prostu mankament ekspozycji. Te dwie szuflady, tak jak mówię, do przechowywania y, owoców, warzyw. Tu z kolei ta szuflada, która ma regulację albo dopływu dodatkowej wilgotności do przechowywania owoców, albo możliwości wyłączenia tego dodatku wilgoci poprzez przestawienie tego suwaka na dry food, właśnie pozwala na regulację, w zależności od tego, co będziecie Państwo oczekiwali, żeby tam przechowywać. Tu z kolei jest najciekawsze, mianowicie tu znajduje się szuflada próżniowa. W tej szufladzie próżniowej panuje obniżone ciśnienie. No teraz alarm akurat się uruchomił otwartych drzwi, a jeszcze tylko nie wiem, czy było słychać na mikrofonie to syknięcie. Natomiast w tej szufladzie, tak jak mówię, panuje obniżona, obniżone ciśnienie wraz z niską temperaturą. To pozwala na zdecydowanie dłuższe przechowywanie na przykład mięs czy serów. Ale przechodząc dalej, ponieważ to nie wszystko, co to urządzenie potrafi.
Wbudowana automatyczna kostkarka do lodu. Urządzenie zostało wyposażone w automatyczną kostkarkę do lodu w oparciu o zbiornik na wodę. Tutaj jest zbiornik, który po prostu uzupełniamy wodą i automatycznie lodówka będzie tą wodę pobierała właśnie z tego zbiornika i produkowała kostki lodu. Wystarczy tylko odsunąć tą pokrywkę, nalać wodę, włożyć to z powrotem do urządzenia. To, co jest istotne, dzięki tego typu systemowi nie ma konieczności tworzenia całej instalacji doprowadzającej wodę do urządzenia. Po prostu uzupełniamy zbiornik, wkładamy do urządzenia i automatycznie kostki lodu będą się pojawiały tutaj. Genialne w swojej prostocie. Jest to rozwiązanie, moim zdaniem, odłożę tylko te kostki lodu. Jest to moim zdaniem rozwiązanie bardzo przyjazne dla Was, jako dla użytkowników, zwłaszcza kiedy nie budujecie domu od podstaw albo nie remontujecie od zera, tak, ze zrywaniem podłóg, pruciem ścian, bo w tym momencie nie ma konieczności doprowadzenia całej instalacji hydraulicznej właśnie do urządzenia. Uzupełniamy wodę tu i automatycznie lodówka będzie pobierała tą wodę. To, co też jest istotne i o co bardzo wielu klientów pyta, czy w momencie, kiedy zabraknie tej wody, uruchomi się jakiś dziki alarm o godzinie drugiej w nocy? Nie, po prostu urządzenie będzie tutaj sygnalizowało właśnie brak wody w zbiorniku. Jako że w ogóle teraz nie ma tego zbiornika, to się nic nie pojawia. Natomiast po wstawieniu tego zbiornika, gdzie jest za mało wody, pojawiła się informacja o tym, że właśnie nie będzie produkowany lód, bo nie ma wody. Genialne w swojej prostocie. Cały system sterowania lodówką został umiejscowiony tutaj. Dzięki takiemu wtopieniu tego systemu nie pojawia nam się żaden dodatkowy ekran. Dla części klientów jest to zaleta, dla części klientów jest to wada, więc sami Państwo musicie ocenić. Mi się osobiście to bardzo podoba, nie lubię tych dużych ekranów a la tablet na lodówce, bo po prostu do niczego mi to nigdy nie było potrzebne. Natomiast cała idea tego ekranu polega na tym, że w tym momencie możemy wybierać na przykład system oszczędzania energii. Szufladę tą próżniową, którą tam pokazywałem, można regulować też temperaturowo, ponieważ można w niej ustawić temperaturę jednego stopnia, minus jednego, albo w ogóle wyłączyć tą kwestię działania próżniowego. No i tutaj to, co też wspominałem już wcześniej, czyli po przytrzymaniu, teraz było słychać takie piśnięcie, możemy swobodnie zmieniać temperaturę wewnątrz tej części właśnie z możliwością zarządzania temperaturą. Po puszczeniu teraz ustawiłem akurat freezer, czyli uruchomi się za chwilę sprężarka i będzie, będzie lodówka dążyła do tego, aby uzyskać tam po prostu temperaturę z zamrażalnika. I tak samo tutaj mamy po prostu regulację temperatury wewnątrz, zarówno chłodziarki, jak i zamrażarki. Bardzo proste w obsłudze, co też jest istotne, Jest możliwość zablokowania tego przed dziećmi, czyli jeśli macie pociechę, która bardzo lubi tego typu rozwiązania, można po prostu zablokować też ten panel sterujący. MultiDoor od Hitachi charakteryzuje się niesamowitą uniwersalnością, jeśli chodzi o zastosowanie. Potężna pojemność części chłodniczej, ta bazowa, ponad trzysta siedemdziesiąt litrów. Możliwość zaaranżowania tej dolnej części na chłodziarkę, zamrażarkę, przechowywanie napojów, to już możecie to Państwo dostosować do własnych potrzeb. Kostkarka automatyczna ze zbiornikiem na wodę nie wymagająca podłączenia hydraulicznego, czy też dwie szuflady bazowo do przechowywania owoców, warzyw, a trzecia z możliwością zmiany tego właśnie albo na przechowywanie owoców, albo przechowywanie produktów, które nie wymagają dodatkowej wilgotności, a do tego wszystkiego jeszcze dochodzi nam ta szuflada próżniowa. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia tego urządzenia oraz wielu innych urządzeń u nas na ekspozycji w Warszawie, a jeśli będziecie mieli Państwo pytania, poniżej pod tym filmem znajdują się dane kontaktowe.